Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi, to jest sześćdziesiąty szósty odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic dwa. W poprzednim odcinku kończyliśmy kampanię Cena Lojalności i w dzisiejszym rozpoczniemy kampanię Potomkowie.
Wiele pokoleń temu, nim to królestwo urosło w siłę, jego ziemie były polem bitwy kilku wojujących plemion. Dżarkonas, pierwszy z władców, miał wizję. Postanowił podbić i zjednoczyć wszystkie plemiona.
No i dobra, mamy Potomkowie, scenariusz pierwszy, Zjednoczenie. Podbij i zjednocz wszystkie wrogie plemiona. Nie wolno ci utracić Tarkanosa, przodka całej rodziny. Bo Jarkonosa? Nie. Jarkonasa. Chyba tak to można by powiadać. Mamy osiem misji. I rozgałęzienia. Okej. dziesięć sztuk drewna na start, tysiąc sztuk złota albo dziesięć kryształów. Daj mi kryształy. Mamy tutaj tego bohatera. Jarkonasa. No okej. Mapa będzie szybka raczej. Malutka. I tak, zaczniemy sobie od legowiska. Standardowo. Dawaj orków, dawaj was. Sobie jeszcze jakiegoś bohatera do tego dorzucimy. Ja bym tutaj też zbierał. E, możesz być ty. Zostaw sobie jednego goblina od razu. I tak, to może zbierać tamten. Tutaj sobie podejdziemy. O, są klejnoty. Kopalnia klejnotów. Dobra. Seledynowy. Seledynowa brama. I tam jest chyba kopalnia złota albo siarki. Jakbym strzelał. A dawaj złoto. Wilki, dobra. Uuu. Elefantów. Dobra, daj mi hasło. Kurde. Czemu muszą być polskie znaki? Rozbójnik. Ciekawe, czy jak wpiszę bez polskiego znaku, to to przejdzie.
Roz... Rozbójnik. Teraz słowo wypowiadasz. To jednak musi być polski znak. A szkoda. Jakby się gra przy tym nie zacinała, to byłoby fajniej. Jednak kopalnia siarki tu jest. Czy my jesteśmy w stanie was pogonić? Oczywiście, że jesteśmy. Dobra, tutaj rozbójnik. Ja oczywiście nie mogę się ruszać. O, odzyskałem ruch. Odejdź tu. Odejdź na maksa. Strzel tu. Uderz tak. Idź. Tak. I wilk go dobije. A tamten będzie mógł pozbierać surowce. A my możemy ruszać dalej. On tutaj sobie wszystko pozbiera. A my zobaczmy, co my tutaj mamy. Black Ridge, żywiołaki powietrza pilnujące laboratorium. I tu mamy pierwszego przeciwnika. Niebieski namiot. Dobra. No idź tutaj pozbieraj. Może uda się mieć trole i nawet cyklopy w pierwszym tygodniu. Byłoby rewelacyjnie. Potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery dni potrzebuję. Kurczę, na styk bym był. Jakby mi wszystko ładnie siadło. A jest szansa, że siądzie. Dobra, to ty możesz też to pozbierać. Ty zbieraj to. O, jakby same dwójeczki wpadały, to byłoby idealnie. A tysiak. Dobra, daj mi most. I pytanie, ile ja potrzebuję na dwadzieścia. Okej. Pytanie, czy ja będę miał. Kurcze, pieczone. Nie będę miał dwudziestu. Nie ma opcji. Piątego dnia będzie szesnaście. Szóstego osiemnaście. O, siódmego dnia może uda się uzbierać. Byłoby fajnie. Ewentualnie zawsze można targowisko machnąć. Coś tam powymieniać. O! Zaklęcia plus trzy.
Ale tutaj raczej zaklęć nie będę używał. Oni są bardziej skupieni na ataku. Dobra, dawaj studnię. Machniemy targowisko. Najwyżej jeszcze móc sobie złoto. Żeby mieć stuprocentową pewność, że będę miał jeszcze do tego złoto. Te cyklopy. Nie, oni sześć tysięcy kosztują. Dobra, to nie było tematu. Strasznie tania szóstka. Patrząc na to, ile czasem musiałem zapłacić, żeby móc wybudować właśnie szóstopoziomową, szóstopoziomowy budynek. Dobra, oddaj turę. To jest jeden gałgan. To jest drugi. Trzeci. No jak ja tam wyskoczę z cyklopami, to na pewno będzie zabawnie. Dobra, dawaj sześciu cyklopów. No i teraz mamy armię. E, o, siedem troli. To jeszcze lepiej. On teraz tam może armię za chwilę dorzucić. Trollów nie biorę. Znaczy w sumie ogrów. I tutaj jakby się wypadało ustawić, żeby oni nie mieli tutaj dostępu do tych łuczników. Aczkolwiek do trolla to na sto procent tutaj dojdzie. Chociaż tutaj może za dwóch. To się ustaw tutaj. Ty... Kurczę. Dobra, zabity. No goblinów mnie szkoda, to możecie tam sobie ich bić. Szkoda, że cyklopy nie walną. Pomiń. Pomiń, pomiń, pomiń. Rzucaj. No tylko gobliny straciliśmy, to nie jest aż tak źle. E, ty. Udaj się tutaj i będziesz starsza potem wojsko. Sobie tutaj ładnie czyścimy. No daleki ruch mają, muszę przyznać. A to ty bij tutaj. Niestety doszedł. dwadzieścia osiem zdrowia. Nie dojdzie. Pomiń. Bij tutaj. Wolę stracić wilka niż trolla. Daj finanse.
I tak, tutaj można by zacząć już rekrutować coś. Pas jeszcze. Oddaj turę. Od ciebie zaczniemy. Cyk. Cyk. I wilki mi zostały. Trzy. O, kupiłem to targowisko, dobra. No coś sprzedamy na szybko. Potrzebuję jeszcze trzysta golda, dobra. Możemy trochę drewna posprzedawać. O, idealnie trzysta. Mamy czterysta i cyk. Wykupione wszystko. Starczyć tą armię. To jest... Wydaje mi się, że chyba ludzi. Czy tam rycerze. Uuu, jakie fanty. Tego bym pierw przejął. Albo i tego, bo on ma tutaj większą armię. Chociaż on się boi wyjść przez Minotaury, to taki sobie chyba ten bohater. Jego armia. Najgorsze jest to, że najprawdopodobniej jak ja zacznę przejmować jednego, to mi wyjdzie drugi i mi zacznie zamki przejmować. Będę musiał się tak bawić w kotka i myszkę. O, weźmiemy sobie to. O, łucznictwo idealnie. Podejdź tu. No czy ja ten zamek potrzebuję na środku? Zawsze tu więcej złota. To jakoś tak turbo tego nie potrzebuję. Pewno chciałbym się za zacząć zajmować nimi. O, i on chyba tutaj wyjdzie. My sobie tutaj staniemy. Ewentualnie mogę mu to odblokować. A po co ja mam w sumie jednostki tracić? Najwyżej sobie cyklop, dobra. Najwyżej przejdę na przykład tutaj, bo on na sto procent te wilki ubije. Tego jestem akurat w stu procentach pewny. W sumie tu bym mógł odblokować. O, tak pójdziemy. Serio? On jeszcze tych wilków nie jest w stanie pokonać? To jest z tobą nie tak. Gościu. Jak nie chcecie walczyć, to uciekajcie. My sobie pójdziemy teraz w dół. Ty, kolego, weź sobie to. I pozbieraj te fanty.
No i zajmiemy się żółtym. O, coś tutaj masz. Ale nie jest to nic strasznego. Dobra, cyklop dobij go. No tutaj. Tutaj tak. I cyklop tutaj załatwi tą dwójkę. I zajmiemy się tobą. Siedmiu. Szczęście wszystko nieulepszone. No, kurde. Paraliż. Powinieneś go załatwić. No właśnie. Dobra. To też powinieneś ich załatwić. Jak nie, to ty dobijesz. I ty pozbądź się ich. Czy trolle padły? O, balistyka. Miodzio. A czy jakieś tam turbo armii nie masz? Brązowa? Jest, kurczę, brązowy namiot. A. Nie. Chyba że tu, albo tu. Innej opcji nie widzę. Jeszcze nie ma nowego tygodnia. Z nowym tygodniem mógłbym tutaj wrócić. Rekrutować sobie, znaczy polepszać sobie wojsko. I by było łatwiej. A, tutaj widzę jakiś namiot. Tu jest ten brązowy. Dobra. Coś tam masz jednak. O, pięciu tylko. Tyle co nic. Pomiń. Masz tutaj podejść. Nawet masz podejść tu. No i ubici. I żółty też zostaje pokonany. Kopalnia klejnotów. Od grona tych kopalni klejnotów. Dobra. To ty musisz się cofnąć jaka tam. Do miasta. Ty się tutaj wydreptaj. Tutaj coś mają ciekawego, nic nie mają. To tak. Ulepszymy sobie dom z patyków, żeby mieć orków silniejszych. O, już wychodzicie.
To mnie niezbyt cieszy. Jednak chciałem sobie iść armię uzupełnić. Jednak Ambroży wyszedł. A czy to, coś mi to przeszkadza? W sumie, w sumie to nie. No, oboje już wyszli. Pytanie, czy oni są sojusznikami. Wydaje mi się, że nie będą sojusznikami, ponieważ są plemiona, które toczą ze sobą wojny. Więc w tej teorii oni powinni tutaj osłabiać. Ja muszę na pewno zbudować to. Choć tego nie chcę, ale nie mam wyjścia chyba. Dobra, czerwony wraca. Skąd przylazł? Dawaj rudę, dawaj klejnoty, oddaj turę. I idziemy sobie poubijać. Moment, pierw musi złoto zostać, bo jednak jednostki i ulepszenia są najważniejsze teraz. Jak zostanie złoto, nie ma problemu. Mogę sobie machnąć gildię magów. No i niestety zabrakło. No to trudno. Ale tak, idziemy sobie tutaj. No i dobra, jesteśmy z powrotem na polu bitwy. I teraz tak, czerwonego można by wybić. Potem niebieskiego. Może niebieskiego i czerwonego potem. Tak, niebieski to się nie, nie kwapi, żeby wychodzić, a ten czerwony, czerwony to jest płotka. Nie zrobi niczego strasznego. Ty się tutaj ustaw. Walnij sobie prawą wieżyczkę. I najwyżej będziesz bronił tutaj dostępu. Najwyżej mogę tor strzelecki ulepszyć. W razie czego mieć się czym bronić. Jeszcze tylko fosę. Dajemy turę. No on go położył, tak jak sądziłem. Jakie to jest hasło? Siarka. Okay. No niestety jednego punktu ruchu mi zabrakło. No nie mam złota nawet, więc nie ma co rekrutować bohatera. Coś tam sobie zrekrutowałeś. Fortyfikacji nie masz. Weź idź tutaj. Strzelaj w was. Strzelaj tutaj.
Wilk załatwi pikiniera. Cyklop chłopa i oko. Dowodzenie. A w sumie daj mi dowodzenie. Palnia rudy. Ale tutaj bieda, o rany. Dobra, załatw to i będziemy mieli z głowy czerwonego. Idź sobie tutaj. Strzelaj w tych łuczników. Dobra, nie doszedł na szczęście. Dobrze, dobrze, że oni nie mają ulepszonych tych łuczników. By tutaj irytowali. I ty strzelaj w tego i po kłopocie. Czerwony zostaje pokonany. I nam zostało już tylko udanie się po niebieskiego. A wiesz co, ty się tam udaj. Czy on tutaj wyjdzie do mnie? Mam nadzieję, że nie. A już tutaj coś tam knuje. Aha, idzie gdzieś. Nie wiem, czy przypadkiem nie po ten zamek. Łuczników ulepszymy i konnych. Eee, armia taka. Taka se, że tak powiem. <gasps> To ja muszę tamten zamek ulepszyć. Będę uciekaj. Tak bez śmiania. Tutaj sobie mam jakieś wieżyczki machnąć. Tutaj ulepszymy. Daj tam katedrę. Będziemy walczyć z nieulepszonymi. Dobra, załatwimy ciebie. Pójdę ci po zamek. O, i on też ma w planach tutaj zaatakować, z tego co widzę. Ale my mu te plany skutecznie pokrzyżujemy. Cyk. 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 Tu czterech. E, nie jest to straszne. Pomiń. Podejdź tu. Dalej w niego. Zmienna skóra na gobliny. Uuu.
Ciebie załatwi akurat cyklop. Chociaż... A już myślałem, że dadzą radę na strzała go zdjąć, ale... Dru drugi załatwił sprawę. Krak, hak. Było na tyle. Uciekaj, uciekaj. Kurczaczku. Dawaj to. Zrobimy fosę jeszcze. Dorzucimy tam cyklopę i powin... powinienem się wybronić, jak mnie zaatakuje. Chociaż Jerun tobie. Nie zdziwię się, jak będę musiał dymać tam raz to odbić. Znając moje szczęście. Ale może tak źle nie będzie. Chyba załatw wilki. Dawaj tutaj. Tu. Sięgniesz gobliny? Sięgniesz. Prawie na strzała. O, fajnie. Morale wpadły. No i ty dobij. Tutaj znajdowanie drogi. Ja nic ciekawego tutaj nie masz. Ale przynajmniej to jest kolejny, kolejny dodatkowy pieniądz. Ewentualnie może ten zamek zaatakować. W akcji desperacji, ale jednak nie. Plagi. Uhuhu. Nie fajnie, że plagi. A tylko teraz. No właśnie. Ja się muszę mieć czym obronić. Te plagi to mi tutaj troszkę życie utrudniły. cztery tysiące aż. Drogo. Zaatakował. No, gdyby tutaj była dwutygodniowa armia, to byłoby łatwiej. Bym powiedział, że wygrałem na sto procent. A tak to... A tak to lipa. Będę musiał ten zamek odbić. A! Zapomniałem, że to jest... Że orka już mam do... Że ork ma ruch. U. Strzała. Sześć ataku. Nieźle. Coś tam możemy mu ubić. Nie dojdziesz i nie dojdziesz. Dobra.
A ubij mu chłopów. O, nie zabił nawet chłopów. Nieźle. No trzy wilki poszły. A kurczę, on sobie ulepszy teraz tych. Też nie, on raczej nie będzie miał złota. Tak mi się wydaje. Raczej tego nie ulepszy. Ja mu też troszkę tej armii ubiłem. Tak sądziłem. Z dwutygodniowym, z dwutygodniowym przyrostem go tam na spokojnie porobił. No, dał radę tylko trzech ulepszyć. Lepiej dla mnie. Ja się tutaj przesuń. O, widać różnicę bohatera. Też ja nie mam jakoś turbo silniejszego. I co, kończymy. To tak, tak i tak. Tak. No i niebieski pokonany.
Minęło kilka pokoleń i królestwo ustanowione przez Dżarkonasa rozwijało się i rozrastało. Ale wtedy właśnie na wschodzie w siłę urosło królestwo Herondale i zaczęły się gwałtowne spory o granice.
Czyli Jarkonas. To jest jego imię. Miasto graniczne. Ale dobra, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!